Stres jest ważnym czynnikiem w życiu każdego człowieka, pod warunkiem, że to jest stres krótkotrwały i tylko na chwilę podkręca hormon stresu, czyli kortyzol.
Ale już ten sam stres i ten sam kortyzol, kiedy zaczyna się sytuacja przewlekać, powoduje otyłość.
No niestety taka jest prawda, nie da się oderwać otyłości i zdrowego odchudzania od problemu i wyzwania walki ze stresem.
I kiedyś czasy były takie, że ten stres pojawiał się rzeczywiście cyklicznie na krótki okres czasu. Organizm jest do tego przyzwyczajony. To działa dobrze i mobilizująco, ponieważ kortyzol, nazywany przez wiele osób hormonem stresu, ma bardzo ważne funkcje po to, żeby do tego stresu i w trakcie stresu nas przygotować.
No to prosta sprawa, no kiedyś to było tak, że jak gonił cię zwierz, no to organizm wyrzucał duże ilości kortyzolu, adrenaliny, to spowodowało, że no kortyzol wyciągał glukozę, cukier z wątroby, no glukoza była potrzebna mięśniom, żebyś albo uciekł, albo zginął i stres się kończył, no bo ucieczka i śmierć powodowała koniec stresu. Kropka.
Dokładnie, a teraz czasy są trochę inne. Zapytajcie kogoś, czy ma jakieś stresy w życiu. Tych stresów jest mnóstwo, poczynając od życia zawodowego. Ja mam takie obserwacje, że najczęstszą przyczyną stresu w życiu jest praca.
Tak.
Chodzimy do pracy, której nienawidzimy, mamy kontakt z ludźmi, którzy tam są, których nienawidzimy, robią nam na złość. Ta sytuacja często przewleka się nawet kilkadziesiąt lat.
Mam takich pacjentów, którzy w procesie chudnięcia zrobili wszystko, o czym mówimy tutaj, czyli są w stylu życia niskowęglowodanowym, ograniczyli węglowodany do poziomu nawet keto, nie jedzą przetworzonych produktów, wyeliminowali z życia cukier, wysypiają się, mają odpowiednią aktywność fizyczną, ale jedynym czynnikiem jest właśnie stres w pracy. I u tych pacjentów zauważyłem, to są faktyczne przypadki, no to zblokowanie chudnięcia ruszyło dopiero wtedy, kiedy zmienili pracę na inną, mniej stresującą.
A dlaczego tak się dzieje? Kortyzol to steryd, to naturalny steryd. No, słowo steryd jest Wam znane, myślę, większości. Steryd, no to wyobraź sobie, jak wygląda człowiek na tak zwanych sterydach.
Jest to dość charakterystyczny wygląd i teraz to jest ważne porównanie, dlatego że steryd kortyzol, który wydzielany jest przez wiele miesięcy i przez wiele lat, no bo przecież życie dookoła jest pełne stresu, powoduje bardzo podobną budowę ciała, jak byście używali tych sterydów, czy w formie zastrzyków, czy w formie tabletek.
I nie mówimy o mięśniakach, którzy używają sterydów, tylko bardziej o osobach przewlekle stosujących leki steroidowe. No takim powikłaniem najczęstszym jest otyłość brzuszna. Kolejnymi takimi objawami po sterydach jest ścieńczała skóra, rozstępy charakterystyczne czerwone, jest nagromadzenie tkanki tłuszczowej w okolicy szyi, zaniki mięśni. No to wszystko, no i insulinooporność, to wszystko będzie występować u Ciebie, jeżeli będziesz mieć za dużo nawet tego naturalnego sterydu.
No bo zobacz, co się dzieje. Kortyzol ma wpływ na Twój metabolizm i na procesy związane z glukozą. Po prostu kortyzol wydzielony do krwi powoduje wyrzut glukozy, a co za tym idzie, glukoza powoduje podwyższenie się poziomu insuliny, a jak już wiesz, insulina z pierwszego odcinka to jest hormon, który daje sygnał Twojemu organizmowi, żeby magazynować. Magazynować, czyli tworzyć tkankę tłuszczową.
Nie da się odłączyć zdrowego chudnięcia od kortyzolu i stresu. Trzeba za wszelką cenę równolegle, tak jak mówią bracia Rodzeń, analizować swoje życie emocjonalne i relacyjne. Tak jak mówisz, główne źródło stresu to praca, później relacje, czyli osoby z najbliższego Twojego kręgu i później z dalszego. Niestety w którymś momencie najprawdopodobniej też będzie trzeba odwiedzić psychologa, a w wielu przypadkach rozpocząć psychoterapię. Nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak, tylko dlatego, że właśnie w tym świecie żyjemy skomplikowanych relacji. Niektóre zdania mogą się wprojektowywać na wiele lat i zmieniać Twoje podejście do życia, powodując chociażby, jak u wielu naszych pacjentów z insulinoopornością, lęki napadowe albo różnego innego rodzaju somatyczne objawy przewlekłego stresu. Wtedy, słuchaj, bez psychologa najczęściej nie uda się zdrowo schudnąć.
I teraz żyjemy też w takich czasach, że bardzo łatwo nam przyjąć jakąś tabletkę i zapomnieć, licząc na to, że ona pomoże, a trudno nam jest zaakceptować, że coś Wymaga czasu, poświęcenia i niestety z kortyzolem jest bardzo podobnie. Nie ma cudownej tabletki na to, żeby obniżyć kortyzol. To są najczęściej trudne decyzje, które trzeba podjąć. To są najczęściej trudne rozmowy, które trzeba przeprowadzić. To są zmiany w życiu, ale trzeba zacząć od uświadomienia sobie, że bez tego twoje życie będzie krótkie i usłane chorobami, bo tak po prostu jest. Ten hormon trzeba trzymać pod kontrolą.
Lubię powtarzać zdanie takie prowokacyjne, że przynajmniej raz w roku należy zmienić pracę, a przynajmniej pomyśleć o jej zmianie. No to w tym zdaniu ja kryję właśnie ten przekaz, że lepiej zmieniać pracę co roku i narażać się na ten stres duży oczywiście związany ze zmianą pracy, zmianą otoczenia, niż być przez długie lata w pracy, która powoduje potężny, przewlekły wyrzut stresu. Najciekawsze jest to, że wiele osób, które pod wpływem naszym, bo przecież dostajemy takie informacje, rzuciło pracę, zmieniło na inne, dziękuję i dziwiło się, jak mogło tak długo zwlekać z tą informacją, która przełożyła się na zdrowe chudnięcie i zdrowie metaboliczne.
Niedawno, bo wczoraj przecież rozmawialiśmy z koleżanką, która ostatnie 14 lat spędziła w pracy, takiej można powiedzieć ciepłej posadce, ale coś przestało w tej pracy odpowiadać, albo uświadomiła sobie, że rzeczywiście jest tam za dużo stresu. Zmieniła pierwszy raz tą pracę i w ciągu ostatniego roku po raz kolejny razy 3 i jak to wczoraj rozmawialiśmy, daje to naprawdę niesamowite spojrzenie na pracę, bo ona teraz dąży do tego, żeby znaleźć tą, która będzie odpowiednia na kolejny okres czasu. Nie da się tego zrobić nie zmieniając.
Jedną z kolejnych recept na piękne życie jest regularne właśnie wychodzenie ze strefy komfortu. Najlepiej raz dziennie, optymalnie co godzinę. Im częściej, tym później łatwiej będzie przystosować się do nowych sytuacji i zaakceptować nawet tą stresującą sytuację. Kolejny właśnie mój ulubiony doktor David Sinclair to powtarza i ja w to wierzę i tak żyję. No, wyjście ze strefy komfortu to podstawa, już nie mogę się doczekać morsowania. Napiszcie, kto morsuje w tym roku.
Jeżeli chcecie pogłębić wiedzę na temat zdrowego odchudzania, na temat kortyzolu lub po prostu chcecie się zdrowo odchudzić, bo nie udawało Wam się to przez ostatnie miesiące i lata, to koniecznie kliknijcie link w opisie i zapiszcie się do programu zdrowotnego, który stworzyliśmy właśnie dla Ciebie, dla osoby, która chce zdrowo schudnąć.